Czołem, żołnierze!
Szybko. Pododdziały, baczność! Pododdziały, spocznij!
Za chwilę nastąpi podniesienie flagi państwowej i odegrany zostanie hymn państwowy Rzeczypospolitej Polskiej.
Pododdziały, baczność! Na prawo! Patrz! Poczet flagowy, baczność! Do podniesienia flagi państwowej, marsz!
Dowódcą pocztu flagowego podczas dzisiejszej uroczystości jest porucznik Maria Maj, flagowym szeregowy Piotr Wiącek, asystuje młodszy chorąży Paweł Stasiak. Poczet wystawił 21. Batalion Lekkiej Piechoty w Lublinie.
Uwaga, słuchamy, będzie z muzyką!
Przywita zaproszonych gości. Szanowni Państwo, za chwilę żołnierze Obrony Terytorialnej 25. Batalionu Lekkiej Piechoty złożą uroczystą przysięgę wojskową.
Pododdziale baczność! Na prawo! Patrz! Poczet sztandarowy. Baczność! Przed front szyku. Marsz!
Dowódcą pocztu sztandarowego w czasie dzisiejszej uroczystości jest porucznik Tomasz Bodziarczyk. Sztandarowym starszy sierżant Jan Karasek. Asystuje plutonowy Tomasz Tarnowski. Poczet wystawiła 2. Lubelska Brygada Obrony Terytorialnej.
Baczność! Pododdziały żołnierzy obrony terytorialnej składające przysięgę. 10 kroków na wprost. Marsz! Żołnierze, wyróżnieni złożeniem przysięgi na sztandar. Do sztandaru. Marsz!
Do przysięgi!
Powtarzajcie za mną słowa roty przysięgi wojskowej. Ja, żołnierz Wojska Polskiego.
Ja, żołnierz Wojska Polskiego.
Przysięgam.
Przysięgam.
Służyć wiernie Rzeczypospolitej Polskiej.
Służyć wiernie Rzeczypospolitej Polskiej.
Bronić jej niepodległości i granic.
Bronić jej niepodległości i granic.
Stać na straży Konstytucji.
Stać na straży Konstytucji.
Strzec honoru żołnierza polskiego.
Strzec honoru żołnierza polskiego.
Sztandaru wojskowego bronić.
Sztandaru wojskowego bronić.
Za sprawę mojej ojczyzny.
Za sprawę mojej ojczyzny.
W potrzebie krwi własnej ani życia nie szczędzić.
W potrzebie krwi własnej ani życia nie szczędzić.
Tak mi dopomóż Bóg.
Tak mi dopomóż Bóg.
Po przysiędze!
Zaczekaj, stój, stój. Teraz to dowódcy niech obejrzą swoich żołnierzy.
Teraz zobaczcie dowódcy kolumn i dowódca kompanii, czy żołnierze mają dobrze berety założone.
Niech żołnierz teraz się nie rusza, bo tak byście założyli jutro te berety. Sprawdzimy, kto założył dobrze, a kto źle.
Żołnierze, wyróżnieni złożeniem przysięgi na sztandar. Do szyku! Marsz! Jeszcze raz, to źle wyszło. Słuchajcie, tutaj ktoś musi powiedzieć marsz zwrot. Tak jak to ćwiczyliśmy. No trema was zżera, niepotrzebnie zupełnie. Pododdziały żołnierzy obrony terytorialnej składające przysięgę. W tył, zwrot. 11 kroków.
A gdy księżyc wyjdzie spoza chmury i nastanie cicha, piękna noc, do leśnej piechoty ciągną sznury, widać wtedy siłę ich i moc. Choć twardo ich była germańska dłoń, do boju ich parła ochota.
I zawsze zwycięstwo musiało być ich, bo to jest zapory piechota. I zawsze zwycięstwo musiało być ich, bo to jest zapory piechota. Teraz za drugiego okupanta jeszcze nam nie oschła jedna krew. Po zdradziecku sięga nam do gardła ich najbliższy Sybiru chce nas zjeść. Pomylił się Stalin, pomylił się kat, a z nim ta zdziczała hołota. Za Katyń, za zamek, za Sybir, za krew, zapłaci zapory piechota. Za Katyń, za zamek, za Sybir, za krew, zapłaci zapory piechota.
No dobrze, bardzo ładnie, tylko uważam, że powinniście to głośniej troszeczkę zaśpiewać. Dobrze. Następny element.
Pieśń reprezentacyjna Wojska Polskiego.
Pododdziały. Baczność! Pieśń reprezentacyjna Wojska Polskiego.
Defiladę prowadzi major Wojciech Brychner, zastępca dowódcy 25. Batalionu Lekkiej Piechoty w Zamościu. Tuż za nim maszeruje kompania honorowa wystawiona przez 21. Batalion Lekkiej Piechoty z Lublina.
Jutro oni idą na tam do cełku.
Nie, no dziura jest, trzeba będzie machnąć trytką albo... Ten, o tu jest dziura nad tym, nad drzwiami.
Tu jest dziura, nie?
Jachu, masz trytę?
A sznurek. Sznurek gdzieś jest, zaraz.